Serwis urządzeń parkingowego ogrzewania Webasto i Eberspächer. Naprawa samochodów ciężarowych, autoryzowany serwis Volvo Truck, Galauto Trzebowisko dziewięćset trzydzieści jeden, baza Res Mlecz, telefon osiemset pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć jedenaście, wewnętrzny trzysta siedemdziesiąt trzy. Hurtownia Autoparts poleca szerokie przy ulicy Słodkiej trzydzieści osiem D, naprzeciw Delikatesów Centrum.
Będzie nakodowany na moje linie, dobre auto.
Telefon osiemset pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem dwadzieścia trzy. Partner.
Kręć klientów, o czym rozmawiają, będziemy potem wiedzieć, jak klient podchodzi do auta.
Hurtownia elementów karoseryjnych i oświetlenia do samochodów zachodnich, japońskich oraz D U. Zapewniamy bezpłatny transport części do warsztatów, szybką realizację zamówień, na życzenie części oryginalne, rabaty, kompleksowa obsługa warsztatów blacharskich. Rzeszów, ulica Sikorskiego czterdzieści siedem B, telefon osiemset pięćdziesiąt siedem czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt siedem.
Nie, ale dobrze by było tam ceny na początku ta trzydzieści jeden, jak zobaczą, nie? W sumie myślą, kurwa, trzydzieści jeden kosztował. Nie? trzydzieści jeden.
Euro Auto. Części do samochodów niemieckich, osobowych i dostawczych. Największy wybór skrzyń biegów, przekładni kierowniczych i elementów zawieszenia. Profesjonalny warsztat samochodowy wykonuje wszelkie naprawy.
Chodzę do gościa i mówię, proszę pana, sprowadzony w całości, jestem trzecim właścicielem.
Przyjdź, zobacz, porównaj ceny. Rzeszów, ulica Rejdana pięć, telefon osiemset pięćdziesiąt dwa jeden dwadzieścia sześć.
Bo Krzysiek mówi, bierz gościa. No to patrzę, od razu mówię. Pana, no, gość.
A gość? A gość co?
Sprzedam ciągnik C trzysta sześćdziesiąt Combine Record dziewięćdziesiąt cztery z przystawką do rzepaku.
Cena? dwadzieścia sześć dziewięćset. Całe chory.
Telefon osiemdziesiąt siedem dziewiętnaście zero zero dwa. Sprzedam silnik do Mercedesa sześćset dziewięć diesel, kontener meblowy cztery siedemdziesiąt długi, skrzynia załadowcza plus plandeka cztery i pół metra.
Krzysiek.
Skrzynia biegów, most, resory, wał, kabina. Jestem na giełdzie na końcu. Telefon osiemdziesiąt pięć siedemnaście dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Głogów Małopolski. Uwaga, w zeszłym tygodniu zaginął na ulicy Załęskiej owczarek niemiecki ośmiomiesięczny. Znalazcę prosimy o zgłoszenie się do radiowęzła. Właściciel gwarantuje w zamian dwa szczeniaki. Super okazja, Łada dwadzieścia jeden zero siedem po remoncie kapitalnym, rok osiemdziesiąty szósty. Przebieg dwadzieścia tysięcy. Sprzedam pilnie z powodu wyjazdu. Telefon dwadzieścia siedem siedemdziesiąt dwa pięćset sześćdziesiąt sześć.
Super promocja na dzisiejszej giełdzie do nabycia zupełnie za darmo. Zestawy do odbioru telewizji cyfrowej Wizja T V. Przedstawiciele Wizji T V czekają na Państwa w dziesiątym rzędzie od bramy wjazdowej. Serdecznie zapraszamy. Sprzedam Volkswagena Golfa, tydzień w kraju, rok dziewięćdziesiąty trzeci, turbodiesel, wspomaganie kierownicy, centralny zamek, elektryczne szyby, cena dwadzieścia cztery tysiące złotych, możliwość zakupu na raty. Telefon sześćset czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa, kierunek zero czternaście. Sprzedam Fiata sto dwadzieścia sześć Elegant, możliwość zakupu na raty, rok dziewięćdziesiąty piąty, stan bardzo dobry, pierwszy właściciel, cena pięć tysięcy dziewięćset złotych. Telefon zero czternaście sześćset czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa. Sprzedam Mercedesa czterysta dziewięć D Maxi oszklony z siedzeniami przystosowany do przewozu osób. Rok osiemdziesiąty siódmy, cena trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. Telefon sześćset czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa, kierunek zero czternaście. Możliwość zakupu na raty. Sprzedam Volkswagena Golfa dwójkę, benzyna na białych pięciodrzwiowy, rok osiemdziesiąty piąty. Telefon sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem pięćdziesiąt trzy, kierunek zero
Do sprzedania to jest?
Nie.
szesnaście.
Do sprzedania?
Nie.
Sprzedam gaźnik wtryskiem Nissan Sunny tysiąc czterysta, sprzęgło i
Kurwa, ziomek zaraz. <laughs> Ale fajnie, ale fajnie, słuchaj.
Co?
Stoi gostek obok nas, nie taki młodzian, nie?
No.
Ziomek mówi, rąbaj, środek jest, nie? No to ja mówię, słuchaj, ja myślę, że to grubymi nićmi szyte. No i młody wyciąga dwadzieścia złotych, można? Ziomek mówi, nie, pięćdziesiąt. Ja mówię, zostaw, szkolny. Mówię, szkolny. No to dziadek wziął dwadzieścia. A pan obstawia za pięćdziesiąt, nie za dwadzieścia, proszę pana, bo ten pan za dwadzieścia to ten. To proszę, podnieście sobie. No i tamten, wiesz, naganiacz podniósł sobie z orzeszkiem, a młodzian kurwa nic. <laughs> A ziomek...
<laughs> Bez szoku się kulka?
<laughs> A był pewny, a był pewny, że w środku jest, nie? A jak zamiesza właśnie, ja mówię, to jest grubymi nićmi szyte. Bo oni specjalnie tak wcześniej, wiesz, jest ustawione na sto procent.
Ale skubany, skubany.
Bo jest trzy razy podłożone, że jest faktycznie środek, środek, środek. Potem jest jedno grubymi nićmi zaszyte i już młody jest pewny, bo pięć razy kurwa cały czas był środek do chuja i to samo robił. I łyka, proszę. A specjalnie tamtego drugi, drugi daje, że obok. I sobie myślę, a ten młody sobie myśli, tamten topi kurwa, nie? I podnosił. Dlatego dziadek nie podnosił nic.
No.
Uwaga, okazja.
<laughs> Ziomuś, bo w kulkę nie można wygrać pieniędzy.
Czekam
No.
No.
<laughs> A ziomek mówi, kurwa, jakie proste, chłopie. Dziadek, no. Ja mu do Tomka mówię tak, słuchaj, ty dasz mu kasę, a dziadek ci z bani, syk, a ty... <laughs> Bo on mi tak mówi, że proste.
Kung fu karate, kurwa.
Ja mówię, niemożliwe, albo ci da z bani, albo ci jakoś inaczej weźmie te pieniądze.
jedenaście trzydzieści dziewięć. Sprzedam Opla Omegę, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, pojemność dwa tysiące, metalik,
Super.
Mają, op, op, oprócz tych, co, co grają z nimi w kółko, cztery osoby, to
Powinno księgi Guinnessa.
cena do uzgodnienia, sześćset trzydzieści dwa trzydzieści dwa trzydzieści
jeszcze dwóch stoi na, nam na czatach i tylko ten,
No.
siedem, kierunek.
tylko oczy. Chodzą i
<laughs>
<laughs>
<laughs> kierunkowskazy mrugają ciągle.
Stan
No bo wiesz, idziemy przez telefon komórkowy non stop, wiesz, gram, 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 gram.
No, no.
No, telefon.
Czerwona oryginalna wywrotka pięćdziesiąt pięć jedenaście z silnikiem do remontu w stanie
Ale wiesz, ale przy takim dziadku to fajnie, wiesz.
No.
dobrym, ogumienie nowe, jest
dwadzieścia też wezmę.
Nie no, bo on tak wzbudza zaufanie, nie, że dziadek, bo ci
A nic się nie odzywał, nic się nie...
Tak, tak.
młodzi to tacy...
Jest pełna kultura, gość zaufany, spokojnie.
Tak, spokojnie, chałupnictwo, tak. On sobie tylko miesza, on się nie patrzy na ludzi, kto tam gra, kto obstawia, nic tylko.
Odzież do roboty, kątowniczki, kombinezony, fartuchy, zachodnia jakość. Boguchwała, Kopernika czterdzieści cztery, telefon
No kurwa chama, bezczelniaki.
I wiesz, tak, i ktoś położył pieniądze, to nie bierze od razu, tylko normalnie mówi, kto następny,
osiemset siedemdziesiąt jeden czterdzieści pięć.
Tak.
proszę. To proszę, pozbierał sobie pieniążki, to sobie podnieście.
Kupiec siłownik do obrotu i rozdzielacz do Białorusi Ukraińskiej produkcji.
Ty się podnoszą i no i co? A sam żeś położył.
Telefon dwadzieścia dwa siedemdziesiąt dwa sześćset sześć.
No maluch poszedł za trzydzieści milionów i, i kurczę, w tym, w tym rzędzie to jest wszystko na dzisiaj.
Montaż instalacji gazowych do samochodów benzynowych Rzeszów, ulica Staroniwska dziewiętnaście, telefon zero sześćset jeden dziewięćdziesiąt
A reszta do domu, chłopaki. Po dwadzieścia pięć złotych byście dali i jedźcie sobie z powrotem.
Młody ostatnie pieniądze, bo wziął z legitymacji takie, wiesz,
osiem czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt.
No, <laughs> miał poskładane.
ułożone. <laughs> Ja mu powiedziałem, dobra, mogą być jako szkolne.
To dali ze strykiem. Jeździli my, jeździli się, widziałem, że nie ma będzie niemożliwe.
Chcesz kupić nowy samochód, stary zamienić na nowy, zostawić swoje auto w komisie. Przyjdź do Auto Centrum. Tylko u nas bezpłatna wycena i sprawdzanie stanu technicznego pojazdu. Komis gratis. Możliwość pozostawienia w rozliczeniu samochodu używanego.
I dwieście, i dwieście
Szlaga mi to robi.
Zapraszamy Rzeszów,
siadło,
dwieście
Rejtana
dwieście.
złotych poszło.
Młody, raz setkę, podnieś sobie, cyk.
sześćdziesiąt siedem, samochód Krakowska sto dziewięćdziesiąt cztery.
Potem drugi raz setkę, a dziadek mówi.
Nie, on, oni, oni jeszcze chcą grać dalej.
A oni są dalej, tak.
Steam Poglądów oferuje
Chcą, chcą się teraz odegrać. Jak przegrali
Żeś dwieście
przyczepy
dwieście,
poszło.
bagażowe
może się
Tak.
wszystkich typów o
odegrają. <laughs> Już.
A,
Nie, dziadek jest elegancko,
Wzmocnionej budowie.
A dziadek jest
nie?
Sprzedaż
Jest bardzo dobry.
spokojny, wiesz.
części firmy Knot, Alkokober, Niewiadów, Omak, Stelpress oraz do przyczep kampingowych.
Środek. Młody setka na środek. Tak, kto chce jeszcze, można jeszcze tu obstawić, tu mówi, tu. Dobrze, pan tutaj. To podnieście sobie i facet, kurwa, cyk, puste.
Wykonujemy remonty przyczep oraz podwozi. Stoisko na Kiełpie trzecim rzędzie.
No to następnym razem zamieszał, kurwa.
Steam Pogwizdów czterysta trzydzieści, telefon siedemdziesiąt siedem dwadzieścia trzy czterysta szesnaście.
Ja tu za stóweczkę. Znów środek. Kto jeszcze obstawia? Proszę, podnieście sobie. Cyk, nie ma, kurwa.
To jest, słuchaj, jak, jak, jak ktoś obstawi środek, to, to te, tego gościa z ochrony czy, czy trzeba uprzedzić, wiesz?
Tylko Auto Centrum zapewnia kompleksową obsługę branży motoryzacyjnej, sprzedaż i serwis
I tutaj stówek.
Nie.
I co?
samochodów osobowych i
I co?
No.
dostawczych Daewoo,
I co?
Ziomuś, a co z ochrona?
Luby i Star.
Ty możesz tam dwie ochronę postawić, nie?
Tak,
Mogę.
Autokomis, odkup i sprzedaż samochodów używanych.
tak. Ale ziomuś, ale ty o tym nie wiesz, kiedy jest, kurwa, mina, a kiedy nie.
Hurtowa i detaliczna sprzedaż części zamiennych.
Ty nie wiesz o tym.
No.
Ty nie wiesz, a ochroniarze mają triki, że kurwa, wiesz, jakiś tam ten, że teraz jest tak.
Zapraszamy w Rzeszowie na ulicę Rejtana sześćdziesiąt siedem, Rejtana cztery i Lwowską
Tak, tak.
On za każdym razem tak nie robi.
sześć, Przemyślu na
On
To, to trzeba ich
ulicy Zero jeden
za każdym razem
obserwować.
i Sanoku na ulicę Krakowską
robi środek, środek, środek.
Obserwować trzeba ich,
sto
No to nie
co jakieś ruchy mają
dziewięćdziesiąt cztery.
poobserwujesz, ziomek, nie.
specjalne.
Bo on wtedy, jak na przykład jest środek, na przykład pusty, a każdy myśli, że środek, a nikt nie obstawi, to zauważ, że on zbiera wszystkie i wtedy nie wiesz faktycznie, czy kurwa był ten środek, czy nie. On wtedy robi czary, wiesz?
Tak, tak. Tak.
Jak jest puste, be, bez przemiału kasy. Nie tak, żeby wiesz, że, że każdy jest pewny, że jest środek na przykład i nikt nie obstawia i on podniesie, że środek był pusty. To no, na cykę, nie.
No, no, no.
On wtedy se zbiera wszystkie do kupy i wtedy chuj wie skąd wypadło.
Tak, tak. Raz.
Wtedy jak obstawia środek, na przykład ten y, krajan, krajan jego, no to w środku jest. No i on pokazuje jest w środku. I znów krajan obstawi, jest w środku. No i potem roszada i każdy środek. No to kurwa środek, no masz środek.
Z instalacją gazową, naprawy naczep, montaż i serwis urządzeń ogrzewania parkingowego,
Ale młody tylko wszedł i mówi, ja pierdolę. I tyle.
Myślę, czego on taki Stuwa poszło.
Webasto i Eberspächer, naprawa samochodów ciężarowych, autoryzowany serwis Volvo Truck,
Stuwa. Ze dwie, jak jeszcze raz grał, to trzy. Że on drugi raz potem postawił, nie?
No, ale to je, jeden obstawi drugi.
Galauto Trzebownisko dziewięćset trzydzieści jeden, Bazar Mleczny.
No to sobie kupić hot doga, kurwa.
Telefon osiemset pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć jedenaście, wewnętrzny trzysta siedemdziesiąt trzy.
Cheeseburgera.
Autoserwis poleca szybkie naprawy mechaniczno-elektryczne, tłumiki, amortyzatory M I C trzysta sześćdziesiąt, Combine Rekord, rok dziewięćdziesiąty czwarty z przystawką do rzepaku.
Odkurzyłeś?
Telefon osiemdziesiąt siedem dziewiętnaście zero zero dwa.
Radek auto odkurzył i nic z tego.
Chociaż se odkurzył.
Sprzedam silnik do Mercedesa sześćset dziewięć
Bańka plec.
Ale,
Chociaż jeszcze
diesel,
ale wiesz, jakie masz
auto.
kontener meblowy cztery siedemdziesiąt
czyściutkie auto teraz?
Widziałem na silnik, młody aż się bał patrzeć.
długości, skrzynia załadowcza plus plandeka cztery i pół metra długa.
Ten co chciał ten. Jezus ma.
Skrzynia biegów, most, resory, wał, kabina. Jestem na giełdzie przy końcu. Telefon osiemdziesiąt pięć siedemnaście dwieście dziewięćdziesiąt dwa, Głogów Małopolski. Fiat Punto tysiąc sto, rok dziewięćdziesiąty piąty, czerwony, sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, lekko uszkodzony. Cena trzy tysiące marek, do sprowadzenia. Telefon zero sześćset trzy sto trzydzieści osiemset dwadzieścia osiem.
Astra Kombi jeden sześć, rok dziewięćdziesiąty piąty, metalik lekko uszkodzony, cena cztery tysiące osiemset marek, do sprowadzenia, telefon zero sześćset trzy sto trzydzieści osiemset dwadzieścia osiem.